Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Kochane Ciało. Dzisiaj chciałam powiedzieć o niejedzeniu cukru i moim challenge'u, które dałam sobie po Wigilii 24 grudnia 2024 roku, bo teraz mamy 25. I dlaczego do tego czasu nie jem cukru, nie korzystam z niego w takiej formie w słodyczach, w czekoladzie, w batonikach, w drożdżówkach, w takich produktach. Wiem, że zaraz ktoś by mógł powiedzieć, ale to przecież wszędzie jest cukier. Tak, w wielu produktach, daniach jest cukier, więc tam, gdzie jest on na pierwszym miejscu, tam, gdzie są właśnie słodycze i jest go bardzo dużo, to z tego świadomie zrezygnowałam. Jeżeli wyszłam gdzieś do restauracji i zjadłam pizzę i tam był cukier, no to jakby trudno. Natomiast myślę, że wiecie, co mam na myśli. Chodzi o to, że świadomie nie wybierałam tych produktów gotowych w sklepie. Dużo sama robiłam swoich dań, które przygotowywałam dla siebie. I dlaczego ten challenge? Co on mi dał? Co on zmienił? Czy to ma w ogóle sens? Czy warto coś takiego robić? I po tych 7 miesiącach chcę dzisiaj przyjść z tymi wnioskami, które w sumie to prawie 8 już, no ale tak mniej więcej, z tymi wnioskami, które zauważyłam przez te wszystkie miesiące i dlaczego w ogóle to robię, więc dzisiaj o tym podcaście bez cukru. Bez cukru i bez lukru. Słuchajcie, zrobiłam to przede wszystkim dla swojego zdrowia, wiedząc, że cukier to jest substancja uzależniająca, a ja nie chcę, żeby było coś, co za mną chodzi. Jak mnie słuchasz już trochę, to wiesz, że mam bzika na punkcie kreowania życia, na punkcie kreowania życia, które nam się podoba. Relacji, które są wspierające, w których jesteś adorowana, kochana, w których masz poczucie, że jesteś godna wszystkiego, co najlepsze, bo tak po prostu wybrałaś. I ja jedzenie i ciało traktuję jako takie swoje własne podwórko, w którym ja mogę zacząć tą kreację, zacząć wybierać, zacząć decydować, bo co to jest kreowanie? To jest wybieranie tego, czego ty chcesz doświadczyć. Niewiele osób o tym wie, że to jest naszym wyborem, to musi być turbo doładowane naszymi emocjami, to musi być turbo doładowane naszym mindsetem, tą zmianą myślenia, ale kiedy my bierzemy odpowiedzialność za nasze życie, to to są nasze wybory, to to jest to, gdzie my pokazujemy swoją sprawczość. I ja uwielbiam fakt, że przećwiczyłam swoją sprawczość na ciele i na jedzeniu. I w tym też ten challenge cukrowy mi pomógł. Czyli uwielbiam to, że mogę korzystać z wolnej woli. Uwielbiam to, że mój umysł jest niezmącony żadną substancją, która kieruje mną w tą stronę albo w tą, bo powinnam tak zjeść, albo powinnam tak jeść, czyli że chciałam wyłączyć jak najwięcej tych czynników, które na zewnątrz sprawiałyby, że coś mnie będzie na mnie wpływało, będzie miało na mnie właśnie jakąś kiepską jakość, że moje decyzje będą podyktowane tym czymś na zewnątrz. I kiedy ja coraz bardziej i coraz bardziej zaczynałam być fanką rozwoju osobistego, duchowego, tej wewnętrznej pracy, ja po prostu poczułam, że wszystkie problemy naprawdę mogą znikać. I to jest to, czym ja trochę tak w cudzysłowie chcę Ciebie tym zarazić. Czyli kiedy ja zobaczyłam, że z tak dużego problemu, jakim było dla mnie jedzenie, wieczne odchudzanie się ciągle, że jedzenie za mną chodzi, ja mogę sobie z tym poradzić, to potem zaczęłam po prostu przekładać to na każdą inną sferę w życiu. Skoro mam beznadziejne relacje, kiepskie relacje, patologiczne wręcz niektóre, czy mogę przenieść to też na to, żeby kreować te relacje w inny sposób? Mogę. I teraz, jak zwykle, od relacji jedzenia do cukru. Dlaczego to ma taki wpływ? Dlatego, że jeżeli dowiedziałam się, że ten cukier jest tak uzależniający, że ciągle chce się go więcej i więcej i więcej i że można przepracować sobie mnóstwo traum, mnóstwo jakichś trudności, być osobą, która przeszła wiele w życiu, a jednocześnie widzieć, że są takie elementy, w które ciągnie nas, tak jak na przykład ten cukier, i nie jest to dla mnie wspierające, nie jest to dla mnie dobre, nie jest to dla mnie no coś, co służy mojemu umysłowi i mojej kreacji. A jeżeli dla mnie na pierwszym miejscu jest to, że ja chcę być kreatorką, a nie ofiarą swojego życia, to ja chcę wyeliminować wszystkie rzeczy, które gdzieś mogłyby powodować, że ja pójdę w tę rolę ofiary i będę mówiła, dobra, przecież to tylko cukier, albo to jest tylko batonik, coś już musi być przyjemnego w tym życiu. I chcę tutaj też to zaznaczyć, ja nie zrobiłam tego na siłę, ja nie zmuszałam się do tego, do mnie po prostu to przyszło, że ja chcę to zrobić. Jeżeli cukier jest jakimś rodzajem, powiedzmy, takiego diabła tutaj na ziemi, który jest super przyjemny, tani, łatwo dostępny, na każdym kroku, przy kasie, wszędzie można sięgnąć po to, co jest dla mnie po prostu było też takie zastanawiające. Mówię, ciekawe jak to będzie, jak będzie się czuło moje ciało, jak będzie się czuł mój umysł, moja skóra, jak będzie wyglądała i wszystko, jak będzie przebiegało, nie wiem, na przykład moje procesy myślowe, kiedy ja odłączę taką substancję w moim życiu. I ja z ciekawością sobie do tego podchodziłam. Mnie to fascynowało, mnie to jarało, że ja mogę doświadczać życia, że nie będzie coś z zewnątrz mną rządziło. Z różnymi uzależnieniami poradziłam sobie już w życiu, a ten cukier gdzieś tam zawsze taki był, a dobra, to przecież to nie jest nic takiego bez przesady. A, bo to nie jest alkohol, nie są to jakieś silne substancje, a może to są silne substancje. Natomiast to był mój wybór. Ja po prostu miałam to, to wychodziło z głębi mojego serca, to przyszło do mnie jako impuls duszy, można tak powiedzieć, gdzie chciałam spróbować tego, co będzie, kiedy to odstawię. I mam, słuchajcie, dla nas do porównania sytuację dokładnie identyczną, kiedy chciałam zrobić to takie wyzwanie, tylko wiadomo, i byłam zupełnie inną osobą, wszystko było inne. To było jakoś, no tak mniej więcej 8 lat temu. 8 lat temu. Pracowałam wtedy na etacie, niedawno spotkałam mojego kolegę z tej pracy, więc on mi też o tym przypomniał, ale o tym Wam opowiem innym razem. I słuchajcie, to była taka sytuacja, gdzie ja mówię, i też z nim wtedy rozmawiałam, że ja nie będę jadła słodyczy. Po prostu nie będę tego jadła. I wtedy przechodziłam, słuchajcie, katusze. <laughs> Inaczej się tego nie da nazwać. Nie mogłam zrezygnować z tych snickersów, z tych drożdżówek, z tych pączków, z tego wszystkiego, co było dla mnie tak obecne w moim życiu. I ja gdzieś tam miałam już jakieś styczności z rozwojem. Czy byłam po jakichś terapiach, czy próbowałam gdzieś pracy ze sobą tak delikatnie. Natomiast to nadal nie przeniosło się jakoś szczególnie na to moje jedzenie w sensie takim, że było mi to łatwo odstawić. Jadłam już mniej, było już trochę spokojniej w tym temacie, nie musiałam się tak objadać, jak potrzebowałam wcześniej. Zaczynałam wychodzić z innych uzależnień, na przykład od ciągłego chodzenia na imprezy albo od uzależnień od ludzi, takie też są. Więc tam się już zaczęło coś zmieniać, więc ta praca, którą wykonywałam, miała jakieś efekty. Natomiast odstawienie wtedy cukru było naprawdę dla mnie katorgą. To było bardzo trudne. Całe moje ciało miało jakby takie efekty, no tak jak nieraz ludzie, którzy są uzależnieni od alkoholu, narkotyków, opowiadają o tym, że właśnie cały czas o tym myślą, że to jest takie, że im się, że ich ciało całe woła do tego jedzenia, do tego alkoholu, do tych substancji.
I ja wtedy strasznie się męczyłam, ból głowy miałam, czyli ten cały detoks jakoś przechodził przez to moje ciało. I wiem też dlaczego. To było dlatego, że ono nie było ani dobrze odżywione, może była gdzieś tam ta praca wewnętrzna robiona, ale nie było takiego, nie było tak zdrowe, jak jest też teraz to moje ciało. Czyli to wszystko ma na to wpływ. I cieszę się, że mogę mieć to doświadczenie teraz, kiedy po prostu mogłam zadecydować w taki sposób, dobra, mimo że o wiele rzadziej są te słodycze w moim życiu, o wiele rzadziej potrzebuję sięgać po ciasto, sernik, ciastka, różne tam takie produkty, to chcę, żeby tego było jeszcze mniej, żeby tego nie było w ogóle i chcę zobaczyć, co wtedy się wydarzy. I w tym momencie, kiedy to zrobiłam w połączeniu tej pracy wewnętrznej, w tym, że jestem w zupełnie innym miejscu, jeśli chodzi o to, jak myślę o sobie, jak patrzę na życie, jakie są moje przekonania na temat ludzi, świata, bycia tutaj, jak rozumiem całą tą rzeczywistość i kreowanie swojej rzeczywistości, jak inaczej się też czuję i właśnie tak jak mówiłam, w jakim stanie zdrowia jest moje ciało. I to tak dużo zmieniło właśnie w tym odstawieniu, że słuchajcie, ja praktycznie nie miałam jakiejś wielkiej trudności z tym, żeby to zrobić. Czyli okej, mam na to ochotę i to poszło. Przychodziły do mnie takie momenty, a może teraz byś to zjadła i wtedy się łapałam na tym, a okej, to jest ten moment, kiedy ja decyduję, co ja wybieram. Czyli ta nasza moc sprawcza jest wtedy takim ważnym elementem, gdzie my wykorzystamy to, tak? Czyli nie pójdziemy za tym właśnie, że a to może ja mam jakieś traumy, a to może coś ze mną jest nie tak, a to ja powinnam coś uwalniać, a może ja powinnam po prostu zadecydować, bo chcę, bo zadecydowałam kilka dni wcześniej, kilka tygodni wcześniej, kilka miesięcy wcześniej. I to było już prostsze właśnie ze względu na to, co zrobiłam dla swojego ciała przez te wszystkie miesiące, lata, co zrobiłam dla swojego umysłu, co zrobiłam dla swojego serca i to mi to na pewno ułatwiło, więc nie polecam tutaj przechodzenia na taką typową dietę. Jak mnie znasz, to pewnie też o tym wiesz, czyli dobra, rezygnuję ze wszystkiego i wytrzymam, wytrzymam, tylko jeżeli masz tą ochotę z serca, żeby to zrobić, bo czujesz, że będziesz też w tym wspierana i trochę prowadzona i trochę miała takie poczucie, że jesteś ciekawa tego. Ja myślę, że to była naprawdę tutaj kluczowa intencja w tym, że ja byłam ciekawa tego, jak będzie zachowywało się moje ciało, jakie komunikaty będą przychodziły do mnie, kiedy przyjdzie ten moment, dobra, może jednak zjesz, ale postanowiłam, że nie, to co wtedy? To znaczy, że jestem słaba? Nie, to znaczy, że przychodzi stara myśl, która teraz chce jakby być, tak jakby się stało na rozdrożu i w którą stronę chcę iść. I ja zadecydowałam, że nie będę hejtować się za to, że przyszła taka myśl, albo że może mogłabym to zjeść. Mogłabym, ale nie chcę. Byliśmy niedawno w Gdańsku i jedliśmy różne rzeczy, czy makaron, tak jak pisałam, że nie boję się makaronu, jak idziemy na romantyczną kolację, czy pizzy, czy czegoś, gdzie mogę pozwolić sobie na to, mogę zjeść to, co lubię, kiedy na co dzień lubię też jeść zdrowo. Ja po prostu, mnie to wspiera, dla mnie to jest zamknięcie cyklu jedzenia, gdzie ja odżywiam się zdrowo, z miłości do siebie i do ciała, a nie odżywiam się z braku, z lęku, czy z poczucia powinności, czy bycia na diecie. I to jest dla mnie zamknięcie tego cyklu, tej lekcji, ciało i jedzenie, nie? Czyli tej lekcji, która dusza sobie tutaj wzięła na ziemię, żeby to, że tak powiem, ogarnąć. I jak byliśmy w tym Gdańsku i jadłam te produkty, to miałam takie poczucie, że to jest naprawdę przyjemne korzystać z tego życia, że faktycznie to nie musi być ryż z kurczakiem non-stop, czy jakieś takie rzeczy znowu w tej skrajności. Ale był ten jeden produkt, słuchajcie, którego nie ruszyłam także na wyjeździe. No i to był właśnie ten cukier. Czyli przez te wszystkie miesiące, tak jak Wam tutaj opowiadam, od tej Wigilii w grudniu, nie jadłam deserów, czy jak właśnie Marcin zamówił sobie tiramisu i mówi, no to nie spróbujesz chociaż trochę ode mnie. Mówię, że a nie spróbuję. I nie mam żalu przy tym, nie pęka mi serce, nie czuję takiego, że jestem jakaś dziwna, że nie przynależę tutaj, bo inni jedzą, a ja nie. I było mnóstwo takich sytuacji, czy urodziny po drodze, czy jakieś spotkania rodzinne, wszędzie były torty, czy rocznice. Mnóstwo, mnóstwo okazji, w których to się pojawia. I kiedyś to było dla mnie dobra zjem, później pójdę się odchudzić. Kiedyś to było dla mnie dobra nie zjem, a jadłam później po kątach, bo nie dałam rady wytrzymać. A teraz jest nie chcę, kocham siebie, nie potrzebuję, jest z tym okej, ja nie muszę jeść, inni mogą i ja nadal jestem w porządku. I to jest dla mnie, słuchajcie, nowa jakość. To jest taka jakość, gdzie ja czegoś takiego nie znałam jako doświadczenie. Nie znałam tego, jak ktoś by o tym opowiadał, mówił, mając za sobą takie doświadczenie, jeśli chodzi o ciało, jedzenie, odchudzanie i te wszystkie sprawy.
I cieszę się, bo to jest warte tego, słuchajcie, to jest naprawdę duża wolność. Wolność to nie jest jedzenie wszystkiego, co popadnie. Wolność to jest to, gdzie ty masz ten swój balans. I ja zadecydowałam, że nie chcę być uzależniona od cukru. Nie wiem kiedy, ile trwało to uzależnienie, w sensie jak się bierze pod uwagę to, że je się to codziennie i jest to naprawdę w wielu różnych produktach. Ja staram się wybierać te produkty, które nie zawierają tego cukru, czyli czytam etykiety, sprawdzam, co tam jest takiego w środku, co powodowałoby, że no właśnie to będzie jakoś super słodkie. To, co mogę zrobić sama, to robię sama. I dobrze mi z tym. I czuję, że moje ciało ma się też o wiele lepiej z tym. Mój umysł jest jeszcze bardziej sprytny, że tak powiem, czy bystry, czyli wraca do tego, gdzie może normalnie myśleć, gdzie nie zamula, gdzie nie ma takiego poczucia spowolnienia, jak w slow motion jakimś. Dla mnie to są ważne rzeczy. Ja uwielbiam sprawczość, ja uwielbiam kobiecą sprawczość, ja uwielbiam ten nasz wybór, tą naszą moc i tą możliwość tego, że my to kreujemy. I kiedy umysł jest sprawny, no to nikt mi nie powie, dziewczyny, no ale to jest o wiele prostsze, żeby kreować to, co się chce. O wiele prostsze, żeby mieć takie poczucie właśnie sprawczości, władzy, nawet użyję takiego słowa, nad tym swoim podwórkiem, bo dla mnie ciało i jedzenie to jest nasze podwórko. Często zaglądamy na inne podwórko albo chcemy już czegoś innego, a ja się zapytam, jak twój fundament, czyli twoje własne podwórko z ciałem i jedzeniem, jakie dania sobie przyrządzasz, jak to wygląda, czy tęsknisz za tym jedzeniem, czy nie. I to jest dla nas często taki barometr, nie tego, czy ja dobrze robię, czy źle, bo to nigdy nie podlega dyskusji, że ty jesteś wystarczająca. Zawsze jesteś, nie musisz zasługiwać na to jedzeniem lepiej, czy nie jedzeniem lepiej, więc nie chcę, żeby to było w takim kontekście właśnie odbierane, dlatego nagrywam ten odcinek, bo tutaj więcej rzeczy miałam do powiedzenia niż napisanie dwóch, trzech zdań, czy jednej wskazówki, którą można wziąć z 30-sekundowej rolki i ją gdzieś wdrożyć. To nie zawsze tak wygląda i w tym przypadku cukru właśnie tak to nie wygląda. Ale do czego zachęcam? Zachęcam do tego, żeby sprawdzać ze sobą, jaka jest teraz moja decyzja, jakbym chciała ją podjąć. I jedzenie tak bardzo uczy nas sprawczości, słuchajcie, tak bardzo chciałabym, żebyśmy to widziały i zrozumiały, że to nie jest o tym, że musimy się odchudzać, czy nie można niczego zjeść. Ja nie wiem, ile jeszcze będzie trwał ten mój challenge. Myślę, że rok spokojnie, a potem zobaczę. Natomiast jest to dla mnie takie jeszcze bardziej pokazujące, gdzie ja mogę mieć tą sprawczość nad swoim ciałem, nad swoim umysłem, nad swoim polem energetycznym i po prostu nad swoim życiem, rzeczywistością, którą kreuję. I są też takie produkty, które możemy z łatwością zastąpić tym cukrem, które możemy poczuć, że one naprawdę też nam dają bardzo dużo słodyczy i przyjemności, ale nie są takim cukrem, cukrem, jaki znajdziemy w czekoladzie, batonikach, słodyczach i tak dalej. Czyli na przykład daktyle czy owoce. I powiem Wam, że jest też ogromna różnica w tym, kiedy zaczęłam jeść słodycze, to tak jakby kubki smakowe zupełnie inaczej odbierały to, jak to smakuje, bo tam też jest jakiś rodzaj cukru, nie? On jest bardziej naturalny, nie jest taki przetworzony i wiadomo, no jest zdrowszy. Natomiast to, jak smakują te owoce, albo taki zwykły banan, albo daktyle, to jest po prostu dla mnie taka słodycz teraz, a wcześniej przez ten język, który pewnie był gdzieś zawalony tymi różnymi produktami przez lata, niby czasem się jadło, niby czasem się nie jadło, trochę się bałam, że nigdy nie będzie można już tego zjeść. Teraz się tego nie boję, bo to nie jedzenie rządzi mną, to ja decyduję, jak będzie. I jak zobaczyłam tą różnicę, kiedy moje ciało, nie wiem, czy się tak zdetoksowało, tak to można powiedzieć, oczyściło z tego cukru, to ten słodki smak jest mega duży właśnie, kiedy próbuję tych słodyczy, a wcześniej to było takie, a no niby słodkie, ale to wcale nie jest słodkie, czyli w ogóle nie czułam tego posmaku słodkiego w takich owocach, nie? Że ciągle musiało być turbo doładowanie tego cukru z czegoś jeszcze bardziej słodkiego, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I to jest właśnie ta kula śnieżna i to, gdzie to się zapętla, bo to uzależnienie jest tak duże, tak silne i tak bardzo, no ciągle chce się więcej. I kiedyś coś, co było słodkie, teraz już jest neutralnie słodkie, więc musi być jeszcze więcej tego słodkiego. No i ja to zaczęłam obserwować po sobie. No i też jedna z Was niedawno powiedziała, że wszędzie się ten cukier zawiera, nawet w mleku. No i to jest prawda. Więc tam, gdzie możemy to ograniczyć, wyeliminować, to cudownie. Tam, gdzie to będzie, bo gdzieś się przemyci, nie wiem, właśnie w jakimś produkcie, bo dania w restauracjach gdzieś są dosładzane, żeby to też super lepiej smakowało niż to, co ty sama sobie przyrządzasz w domu. Natomiast ja znalazłam ten półśrodek, że jak czasem go gdzieś zjem i nie widzę go, że tak powiem, bo jest przygotowane to wcześniej, tak, przez kucharza, bo jest to gdzieś dodane, to super. W produktach, które kupuję do gotowania, starałam się nie używać produktów, gdzie ten cukier był na etykiecie napisany. Jak chciałam stworzyć sobie jakieś naleśniki czy coś dodać takiego słodkiego, używałam jakiegoś, jak to się mówi, słodzika, natomiast też to nie jest w jakichś ilościach, że nie wiem, może to zaszkodzić jelitom czy całemu ciału. Po prostu wybierałam to, Jako taki zamiennik w takich momentach, gdzie czułam, że to będzie dla mnie teraz dobrym wyborem i chcę to zrobić. Wiem, że tutaj niektórzy mogą powiedzieć, a no to już to jest sztuczne, a to jest prawdziwe. No ja mam inne zdanie. Po prostu uważam, że zjedzenie co jakiś czas czegoś takiego z takim erytrytolem na przykład lepiej na mnie działało niż jedzenie, nie wiem, tego cukru codziennie. Natomiast, tak jak mówię, to był ten mój wybór i ja uważam, że to służyło mi o wiele bardziej niż zwykły cukier. No i to też nie są, mówię, jakieś ilości, czy nie wiadomo jak często to się wydarza, żeby mogło to wpłynąć na moje jelita, brzuch, samopoczucie, czy jakkolwiek mi zaszkodziło, bo to zawsze chodzi o ilość. Natomiast jeżeli ten cukier jest taki uzależniający, no to ja stwierdziłam, że chcę to na maksa ograniczyć. Zmieniło się też to, jak obserwuję poziom swojej energii, jak obserwuję możliwość tego, jak mogę z większą łatwością wybierać to, co chcę. I to jest to, co jest dla mnie ważne i co jest kwintesencją jedzenia, kiedy spojrzy się na nie trochę inaczej niż pod kątem kalorii, co ono tutaj nam w naszym ciele powoduje. To jest właśnie to, gdzie my zawsze mamy wybór. Umysł będzie dążył do tego, żeby mieć przyjemność jak najszybciej. Już tutaj, teraz muszę mieć, muszę to poczuć, muszę zjeść. Później chwilę jestem tym najedzona, mogę postanowić, że dobra, jednak nie będę tego więcej jadła, aż do momentu, kiedy przyjdzie znowu taki moment. I w każdym życiu naszym tutaj, kiedy kogoś dotyczy jedzenie i ciało i te tematy, będą przychodziły te momenty, kiedy już sobie kiedyś postanowiłaś, że nie zjesz i co wtedy? I w momencie, kiedy my mamy zaopiekowane ciało, jest ono odżywione, kiedy mamy coraz więcej miłości do siebie i chcemy ją wykorzystać, to będziemy robić rzeczy dla siebie, które będą nam służyć, które będą służyć Twojemu ciału jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. I ja wtedy zachęcam do tego, żeby powiedzieć: dziękuję Ci, cukrze, dziękuję Ci, umyśle, że chodzisz za mną w tym temacie. Kiedyś pewnie powiedziałabym tak, bo przecież jestem wolna i mogę wszystko, a dzisiaj wybiorę, że jednak nie zjem. I to będzie nie z miłości do siebie, do swojego ciała i do całej podróży, którą przeszłam w temacie ciała i jedzenia.
Nie da się po tym nie być dumnym z siebie. Więc tak to tutaj zostawię. Dziękuję Ci, że jesteś. Trzymam kciuki na maksa za Twoją relację z jedzeniem, za Twój spokój z jedzeniem, za to, żeby dobrze przebiegała ta cała transformacja Twoja, która tutaj się zadziewa, a ja jestem tu po to oczywiście, żeby Ci w tym pomóc. Z serca Cię zapraszam też do kursu Spokój z jedzeniem, w którym pokazuję, jak zatrzymać się w trakcie tego, kiedy jedzenie chce rządzić Tobą, kiedy są te napady, co trzeba zrobić. Jest to konkretne, cudowne szkolenie, kurs, w którym naprawdę wszystkie kroki są opisane do tego, jak dotrzeć do takiej wolności, do tego spokoju, naprawdę bez jakiegoś zmuszania się, wymuszania tego czy oporu. Napisz do mnie na Instagramie, albo na Facebooku, albo na maila i będziesz mogła dołączyć też do tego kursu, który to wszystko zmienia. Dziękuję, że jesteś. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Buziaki. Pa!